Hej, ja z tej strony Bardon i witam was po bardzo długiej przerwie. Jak mówiłem w info, wiadomo, szkoła wszystko psuła, ale teraz udało mi się znaleźć czas, żeby nagrać odcinek. No i co? No, bo trochę się działo, bo no raz mi się nie udało nagrać, bo internet był słaby, raz mnie po prostu jakoś wywaliło. I trochę na co minęło. No, można powiedzieć, bo Hakogieł został porwany przez Śmiercipieśnia. Tak. I go zabrał tutaj. I my przylecieliśmy go uratować. I oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie łapki w górę i subika. I za chwilę bijemy setkę, więc tak trzymajcie właśnie. A ja bez przedłużania przechodzę do odcinka. Jak widzicie, z nami jest Tornado, który nam pomoże w walce ze Śmiercipieśniem. Właśnie niego wsiadamy i będziemy lecieć.
Can you do it?
Oczywiście, że mogę zrobić headera. Więc prowadzimy headerkę do Śmiercipieśnia i musimy uratować oczywiście Hakogła. To przyspieszmy. Ostatnio co nie za dużo się dzieje. U. To Hakogieł? Od kiedy Hakogieł jest biały? Nie pamiętam.
Woo! Yeah! Help me out.
Nie pamiętam, kiedy Hakogieł był biały. Albo pamiętam, kiedy... Pamiętam, że była jakaś akcja, że Hakogieł stał się biały, bo potrzebował jakby miodu tych ogniolist, bo ich potrzebował. O kurde, Śmiercipieśń.
Help me out.
No i potrzebował właśnie tego miodu, bo inaczej by umarłby. Dobra, teraz ganiamy Śmiercipieśnia.
Come on, you
Hedera jako przynęta się zgłosiła. Dawaj tornado, dogoniamy go. Trochę ochrypłem. Dawaj tornado.
I need your.
Ej, to teraz? Halo? Moment. Chyba mi się pomieszały zadania. Zaraz to sobie sprawdzimy szybko. No, musimy lecieć na wyspę. No to na chwilę was przeproszę. Dobra, jestem z powrotem. <laughs> Musieliśmy wrócić tutaj, bo jak Śmiercipieśń porwał Hakokła, to zakleił Sentysmarka biednego. Nie ma za to, co teraz lecimy do Hedery. I też chyba pewnie zauważyliście, że w zwiastunie latam na tytanowym śmierciozaurem. No bo ulepszyłem go. Może na jakimś z odcinków nim zagram. Ale to temat na później. Teraz lecimy do Hedery. Stop, stop, stop! Dobra.
You.
O kurde, ile expa.
Are you ready for your next task?
Gdzie mamy lecieć? No dobra, wiem, gdzie mamy lecieć. Tam, gdzie pierwszy raz spotkaliśmy Śmiercipieśnia. Kurde, bym coś powiedział, ale nie mam o czym. Kurka. Tak długo trzymałem gębę na kłódkę, bo w ogóle nie robiliśmy odcinków. Kurde, znów będzie się ładować.
Jakby coś się już postaramy już stworzyć. Teraz, jak już dobijemy 100 subskrypcji.
Hey, so, are you ready for your next task?
Co się dzieje? Co dziwna muzyka. O kurde. Co za dziwna muzyka. Sorry, musiałem na chwilę gdzieś pójść. Załatwić jedną sprawę. No i co? Idziemy tutaj coś sprawdzić. Ale nie rozumiem, co się dzieje. Czyżbyśmy mieli wlecieć tam do gniazda śmierci pieśnia? Aha!
Hey! Oh, I got it.
To mały śmierci pieśń.
Perfect. Okay, this.
Wracamy na wyspę śmierci pieśnia. Tam był mały śmierci pieśń. I niech zgadnę. My go odblokujemy. Chodź młody, zaprowadzę cię do twojej matki albo ojca. No zupełnie jak Garf. Tylko że trochę było to inaczej. Tam na końcu świata, jak się poznał Garfa. Ale no podobnie. Już blisko jesteśmy. A my tam i musimy iść. O kurde, tu jest. Odsuń się.
Okej. Nie kapuję. Ale mamy małego śmierci pieśnia. To będzie chłopiec. Co zrobimy go takiego pomarańczowego. O, właśnie, typowy śmierci pieśń. I jak go oczywiście nazwiemy? Jasne, Garf. No i proszę bardzo, mamy śmierci pieśnia. Garf. Dobra, wracajmy na Berk. I nam ewoluował. No to co? No słuchajcie, to chyba na tyle dzisiaj wszystko. Ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja się z wami żegnam i żegna się z wami mały Garf, więc trzymajcie się i cześć.